Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale naszego muzeum. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać ekspozycję, jaka była przygotowana na tegoroczną Noc Muzeów. To zaczniemy sobie od samego początku. Tutaj chciałem pokazać opony, jakie opony są między innymi w formułach, jakie były stosowane. Tutaj jest opona z formuły Estonii. Tutaj jest opona z formuły F trzy z Dalary Roberta Stecia. I tutaj także jest opona od Roberta Stecia z jego formuły trzy tysiące. I dodatkowo opona została podpisana przez pana Roberta i przez panią Irenę. Następnie przygotowałem dla Was karoserię. Karoseria też jest to bardzo ciekawy temat, ale więcej informacji będziecie mogli uzyskać już w piątek, bo w piątek pokaże się dedykowany materiał na e, naszym kanale odnośnie karoserii. Całym inicjatorem przekazania tej karoserii był Darek Nowicki oraz pan Andrzej Nawrot, którym też serdecznie w tym miejscu za to dziękuję. Tutaj jeszcze są drzwi od maluszka. Dodatkowo, jak widać, zostały podpisane. Jest także klapa od maluszka, też jest podpisana, oraz felga. I te elementy dostaliśmy od Grzegorza Ostrowskiego, który odwiedził nas podczas Nocy Muzeów. Jeszcze dostaliśmy jeden bardzo fajny eksponat, ale o tym zaraz Wam opowiem. Przejdziemy teraz do tablic. Nie było żadnych sugestii z Waszej strony, co, co wystawić, co pokazać, dlatego ja tak sobie postanowiłem, że pokażę Wam trochę tablic amerykańskich. W ogóle z tą tablicą wiąże się ciekawa historia, bo ja ją znalazłem, jak jechałem na lotnisko w Nowym Jorku, na lotnisko Kennedy'ego, i leżała ona na autostradzie. Ja ją pamiętam, że zabrałem, także taka pamiątka też trochę jest. Oczywiście trochę Nowego Jorku, który w ogóle uwielbiam, jeżeli chodzi o tablice. Troszeczkę też Kanady. Te dwie tablice są to tablice, które zostały przekazane przez naszego followersa z TikToka Bartka, którego też serdecznie pozdrawiam. Jest kilka tablic z różnych misji wojsk amerykańskich. No i przechodzimy powoli do Azji i Afryki. Jeżeli na przyszły rok będziecie chcieli, żeby coś przygotować dla Was takiego specjalnego, to dajcie znać, a ja spróbuję coś fajnego na przyszły rok przygotować. To jest oczywiście jedna z naszych perełek. Tablica z samochodu Króla Butam. Tu też z tą tablicą wiąże się fajna historia, bo jest to tablica, która została przywieziona przez mojego przyjaciela Marka z Indonezji, którego też pozdrawiam serdecznie.
Tutaj też jest bardzo fajna tablica. Ta tablica pochodzi z też kolumny królewskiej z Tajlandii. No, przekrój tablic myślę naprawdę bardzo ciekawy. To też moja była pierwsza taka tablica, powiedzmy w arabskim stylu, jaką, jaką pozyskałem do kolekcji, ponad dwadzieścia lat jest ze mną. Następnie trochę pamiątek wyścigowych. Tutaj jest felga od Mieszko Matuszyka. Mieszko Matuszyk to najmłodszy mistrz, mistrz Polski W S M P. To jest właśnie felga z jego samochodu. A tutaj jest opona. Na oponie są podpisy kierowców formuł, która została, jak dobrze pamiętam, dwa lata temu podczas biegu pokazowego w Poznaniu. Zbierałem po prostu podpisy. Też oponę dostałem od Dawida Bokeja i na niej żeśmy pozbierali razem z Piotrem Gębickim podpisy. Tutaj też bardzo fajna sprawa, kask Jarosława Wierczuka i oczywiście Krzysztofa Woźniaka. Tutaj mamy kask i buty Piotra Gębickiego, a z racji tego, że Józef Dziób był jego serdecznym przyjacielem, no nie mogłoby zabraknąć, żebym jakiś tutaj e, pucharów e, Józka nie pokazał. No i tutaj jest kask pana Mielcarka, Darka Nowickiego. I tu też jest fajna sprawa. Zobaczcie, z tej strony kask jest podpisany przez pana Tadeusza Myszkiera, a z tej strony przez Tomka i jest to kask, który Tomek używał podczas G S M P, jak mnie pamięć nie myli, w dwa tysiące ósmym roku. No i tutaj są buty i dwa kaski Artura Wajdy. Kask F M jest to ostatni kask, który był przez pana Artura używany w wyścigach, w których brał udział w, na rangi Mistrzów Polski. A tutaj jest kask, który pan Artur miał podczas wyścigu Le Mans, który miał też wypadek. Widać, że jest przytarcie na kasku. I przejdziemy teraz do kombinezonów. To jest kombinezon pana Mielcarka. Jedyny kombinezon z pucharu Alfy Romeo, jaki mamy. Oczywiście pana Tomasza Wywiała razem z szarfą. I tutaj jest kombinezon i to jest trochę kombinezon zagadka. Ten kombinezon też dostaliśmy od Grzegorza. Być może ktoś z Was mógłby nam pomóc, do kogo ten kombinezon mógł należeć. Ja go tylko tutaj pokażę Wam jeszcze od drugiej strony.
Rafineria Czechowice. Także być może ktoś z Was miałby pomysł, do kogo ten kombinezon mógł należeć. Też ciekawy kombinezon z lat siedemdziesiątych po kierowcy rajdowym i dziennikarzu Warszawy. Tutaj następnie jest kombinezon Tomasza Wywiała. Yy, ojej, przepraszam, Tomasza Witkowicza. Przepraszam za przejęzyczenie. Kombinezon też żeśmy dostali od Adama Witkowicza. I tu też ciekawy kombinezon z dosyć ciekawą historią. Proponuję sobie wpisać tego pana w Google, zobaczycie. W ogóle historia z kombinezonem jest taka, że została przez internet kupiona tam na jakimś second handzie, a jak przyszedł kombinezon i zacząłem po prostu sprawdzać, do kogo on należał, to się bardzo miło zaskoczyłem. Oczywiście jest nasz skuter śnieżny. E, tak jak pisałem na Facebooku bodajże w marcu, że będzie możliwość obejrzenia tego skutera. Także też był on w tym roku pokazany i oczywiście jego historia opisana, a także dowód rejestracyjny. To też bardzo fajny dar do naszego muzeum od pana Krzysztofa Otto, za którego też naprawdę się mega cieszę. Już tutaj poczyniliśmy pewne kroki do tego, aby skuter przywrócić do życia. Także powoli, powoli działamy, aby wyremontować cały silnik w nim, żeby skuter był sprawny. Jeżeli będzie sprawny, to na pewno coś z tego dla Was przygotujemy. Słuchajcie, na sam koniec chciałem Wam też trochę takich informacji pokazać, e, powiedzieć raczej niż, niż pokazać. E, w ostatnim czasie udało nam się z gminą podpisać porozumienie, także jest bardzo duża szansa na to, że nasze muzeum szybciej będzie można odwiedzić. Będziemy po prostu mieli teraz większe możliwości na to, aby nasza pierwsza wystawa stała po prostu doszła do skutku, także trzymajcie za to kciuki. Oczywiście nasze muzeum nie, nie składa się tylko z samych tablic czy pamiątki, to jest także nasz obiekt, który będziemy chcieli Wam przy okazji tego wszystkiego udostępnić. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Osoby, które nie mogły do nas przyjechać z różnych względów, mogą przynajmniej sobie obejrzeć, co było częściowo wystawione. A jeżeli macie jakiś pomysł, co chcielibyście zobaczyć w przyszłym roku, to koniecznie dajcie znać, a ja na przyszły rok postaram się to dla Was przygotować. Trzymajcie się, pozdrawiam.